Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka. Dzisiaj przekładam to drzewo wreszcie w inne miejsce. Dzisiaj jest 6 listopada, godzina 7 minęła rano, minus 2 stopnie u mnie. O, siwiutko jeszcze przed garażem. Zaraz wam pokażę. Liście siwiutkie. Tu jeszcze my nie skończyli, bo była awaria lekka na rolkę mi zepsuło na tartaku. No i tutaj dzisiaj będzie sąsiad przyjdzie mi pomóż. Tylko muszę uruchomić traktor i zaraz właśnie to spróbuję. Będzie słabo. No i taki chciałbym wam pokazać. Kupiłem na chińskiej stronie rozruch w moim dieslu w samochodzie. Raz zawiódł mnie akumulator, bo już był stary do wymiany. To nie takie drogie, 100 parę złotych. Zobaczymy ten rozruch teraz w traktorze. W 30. C300, Ursus C330. O, po prostu plus minusem. I zaraz mu tu włączę. Dobra, podgrzeję go leciutko. Wyluzowany, wyluzowany. Niedużo, było 48, poczekaj.
No 42.
No 42 i zgasło, bo się zapalił po prostu. O, na jednego tłoka pali.
Wtryskiwacze nie można zostawił.
Tak, i przestał nie chce palić.
Nie, wtryskiwacz nie pali.
Jak na chwilę załapie.